Hej, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. My dzisiaj mamy z moim mężem,
Wężem.
wężem wychodne. Lini została u babci na jakieś, nie wiem, 4 godzinki, nie? Coś takiego. A my przyjechaliśmy sobie do Władysławowa. Jeszcze nas tutaj w tym roku nie było, nie? W zeszłym roku byliśmy. I my właściwie mieliśmy takie marzenie na ten dzień, taki wolny dzień nasz, aby pojechać do Luna Parku, bo zawsze jak gdzieś byliśmy teraz z Lili na wakacjach, to mijaliśmy, jak to się nazywa, te takie samochody?
O. O Jezu Chryste.
Te takie, nie breakdance, tylko te takie samochody, gdzie się wsiada i wiecie, jeździ i uderza w siebie wzajemnie, no ale nigdy nie mieliśmy z kim zostawić Lili. No i dzisiaj sobie pomyśleliśmy, skoro Lili została u babci, to pojedziemy sobie po prostu do Luna Parku i pojedziemy samochodami. I taką mieliśmy rozkminę. Ciekawe, co nasi rodzice robili, kiedy zostawiali nas u dziadków. Mi się wydaje, że same nudne rzeczy, a przynajmniej zawsze tak mówili, że jedziemy tam, do banku, bla, bla, bla. A ciekawe, co faktycznie robili. No jakoś sobie nie wyobrażam moich rodziców w Luna Parku, żeby mieli <laughs> zostawić jechać do Luna Parku. Poza tym ja miałam 7 lat starszą siostrę, więc jak już to moja siostra mnie pilnowała, rodzice mogliby się bawić. A my no nie mamy starszego rodzeństwa, więc no Lili z nami do Luna Parku nie pójdzie. Chociaż w sumie to ona jest częściej niż my, bo ona się bawi na wszystkich zabawkach, to my nie możemy się bawić. Więc jesteśmy już we Władysławowie. Ja w sumie nigdy nie byłam w tym Luna Parku. Luna Park Sowiński, więc idziemy się już bawić. Jak byliśmy kiedyś w Szwecji w Gröna Lundzie, zawsze z Oliwią jeździliśmy co roku z moją siostrą, to to była <laughs> moja ulubiona jazda. Naprawdę, to jest takie fajne, tak motylki w brzuchu fajnie czuć. Także chodzimy i zaraz sobie coś wybierzemy.
Tam są samochody.
I wsiadamy. To strzela, oni ma motylki! Fajnie!
I w dół, patrz w dół!
Się zastanawia, co tam.
Jaki to jest kolor?
Beża agent.
Magenta.
Idziemy na ostatnią <clears throat> atrakcję, na Tajfuna. Zobaczymy.
Już nie ma.
Ja się zawsze boję w takich zabawkach, że one są stare. I to jest moje najgorsze takie, że wiesz, ugrzęźli, stanęli w środku, bo się coś zablokowało.
Stanęli to stanęli, żeby nie spadli.
No właśnie.
Tam zobacz, jakbyś się rozwaliło, byś spadł na sam dół.
A po co ty mi mówisz takie rzeczy?
No tak tylko mówię.
Naprawdę. Wsadziłeś mnie tutaj i co?
Wsadziłem cię tutaj.
Trzymaj mnie. Chyba padnę.
No.
Jezu. A woda jest, uwaga, sprawdzamy wodę. Ale czyściutka. Piękna. Uuu, zimna. Piękna i zimna. Ślicznie. Zobaczcie, ile ludzi we Władysławowie. Nie dziwię się, bo dla takiej czyściutkiej wody to warto przyjechać. Tylko te Trójmiasto, kurczę, ma z tą wodą kłopot. A tutaj jest przepięknie, chociaż dzisiaj, jak widzicie, w ogóle nie ma słońca, jest za chmurami. Tak. Zrobiliśmy sobie spacerek na plażę. Mój mąż czeka na ziemniaka. Wiecie, te chipsy takie ziemniaczane. A ja sobie tutaj weszłam obok do lasu, bo jak wiecie lub nie wiecie, ja kocham las. I chciałam wam powiedzieć, że fajnie tak czasem wyjść <laughs> sobie bez dziecka, bez Lili, tak wiecie, pokorzystać. Chociaż powiem wam szczerze, że jest coś takiego, że jak jest się bez dziecka, to sobie wszędzie myśli, o Jezu, tutaj ona by się fajnie bawiła, o Jezu, to jest dla niej, tu z nią wrócimy. No ale trzeba o tym pamiętać, żeby też odrobinę czasu poświęcić sobie. Bardziej, że teraz babci nie było i jak wróciła, to się bardzo stęskniła. Lili też bardzo czekała na to, żeby pójść do babci. Już jej wczoraj mówiłam, że pójdzie sama i ona powtarzała sama, więc bardzo się cieszyła, poszła od razu uśmiechnięta, więc też się cieszę, że ona się tak cieszy. Ja sama uwielbiałam spędzać czas u mojej babci, więc chcę, żeby ona jak najbardziej też miała taką możliwość, a my sobie chociaż możemy 4 godzinki do tej drzemki skorzystać. Już jest zaraz 13, więc będziemy wracać. Idę zaraz w tamtą stronę, bo muszę ją położyć, bo córa tylko przy mnie śpi, więc to jest jeszcze taki mały minus i plus, bo ja kocham z nią leżeć, ale wiecie, jak już będzie miała drzemkę sama lub też nie będzie miała drzemki, ostatnio jeden dzień nie miała, to będziemy mogli sobie być dłużej i ona cały dzień będzie mogła spędzić u babci. No a na razie takie 4 godzinki, bo ona tak po 6 godzinach idzie spać, zanim wiecie, się ogarnęliśmy, to już trochę minęło, ale zawsze fajnie sobie tak wyskoczyć. W fajnym miejscu mieszkamy, że mamy blisko nad morze, więc jest bardzo fajnie. No, rodzice trochę pokorzystali, Lili też. No i zobaczymy, jak będzie wyglądała dalsza część dnia. Dajcie znać, czy wam się często udaje by być bez dzieci, bo my ostatni raz teraz byliśmy z miesiąc temu na pewno. Tak raz w miesiącu, wiecie, mega tego pilnujemy. A jak się udaje częściej, to też fajnie. Czasem taka godzinka, 2, 4, dużo, dużo robią. Także lecimy dalej.
Jesteśmy w domku, po drzemce i siadamy do pysznego obiadku. Dzisiaj mamy dorsza, co? W sosie pomidorowym przepis jest w kwestii smaku. Bardzo prosty przepis, a sosik naprawdę jest pyszny. Do tego bataty, buraczki i idziemy jeść. To najlepszy dowód na to, że był to pyszny obiad. Zobaczcie, ile Lili <laughs> zjadła praktycznie wszystko. Także bardzo jej smakowało. A my tutaj sobie rozłożyłyśmy lego duplo. I muszę powiedzieć, że ja nigdy, nigdy nie bawiłam się Lego, nigdy nie miałam nawet. A Lili właśnie ma lego duplo, sama chciałam, żeby miała i ona bardzo się lubi bawić. I ja też, szczerze <laughs> mówiąc, nadrabiam dzieciństwo i chętnie z nią buduję. Ma już tutaj kilka zestawów, ma takie fajne pudełeczko, które na Allegro kupiłam. Te i sobie tutaj buduję, najczęściej ciuchcie, bo Lili kocha pociągi. A, coś tam tu lokomotywa się zepsuła. Gdzie będzie jechała? Także, o, chyba już dzisiaj zostaniemy w domu, jeszcze przeskoczyć do... Daj, mama pomoże. Do paczkomatu i po lody, bo nie mamy w domu, a jest tak gorąco, że potrzeba lodów, nie? Co tutaj jest? A tutaj było takie fajne lotnisko. Tylko mama musi książeczkę znaleźć, żeby zobaczyć jak to... Bo, o Jezu, to jest herbatka. Chcesz? Proszę. <laughs> Mama też pije. Gdzie ona jest? Kocie. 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 Nie ma Lili. Lili.
Włożysz?
A patrz, no zobacz, po 3 zł, a nie po 5 tam
Super. Zobaczcie, jakie piękne poduszki my takie mamy. Śliczne. I kocyk boho. Piękny. Ja mam je chyba z Pepco. A tu idealnie pasuje do tego taki kocyk. Śliczny. O, zobaczcie, w Aldiku pasta z kruką. Szkoda, że nie ta, której mi teraz brakuje. No i patrzcie, jaki piękny deser lodowy. Jak fajnie wygląda, super. Które są te lody, które ty mi kupujesz? To są te?
Ale o co pytasz? Tak, to są te.
A, to są pyszne lody. Jak będziecie w Aldiku, to koniecznie sobie spróbujcie, bo są mega dobre, a nie są takie drogie. Ile one kosztują? A, drogie, dobra. 4 zł, to chyba te. Ale są bardzo, naprawdę bardzo dobre. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Tak jak na zdjęciu, albo nawet lepiej. Jeszcze więcej jest tej żurawiny. Pyszka. Mamy już wieczór, słuchajcie, a ja jeszcze się zabrałam za układanie książek, ponieważ jak widzicie, jest tutaj u nas już duży bałagan, mamy tu strasznie dużo nawpychanych książek. Przygotowałam tutaj część, którą wystawiłam na Vinted, nie wiem jak to oglądacie, czy jeszcze one są, natomiast wystawiłam je do sprzedaży. Tutaj jest książka, którą kupiłam jak Lili się miała urodzić. To są naprawdę bardzo dobre książki. Ta jest fajna, taka spokojna. Tą teraz niedawno właśnie skończyłam, więc wystawiłam je po 10, 15, po 5 zł, więc jeśli chcecie, to zajrzyjcie, <laughs> może coś jeszcze jest, albo ja je po prostu oddam do biblioteki, bo to są naprawdę takie bieżące pozycje, niektóre z nich to są bestsellery, więc na pewno się nimi zainteresują i komuś się po prostu przydadzą. A ja chcę sobie tutaj, słuchajcie, zrobić miejsce na nowe, <laughs> bo czas tutaj właśnie trochę no, uporządkować. Są tu książki już, z których tak nie korzystam. Kiedyś na przykład marzyło mi się, aby mieć dużo książek ze przepisami. Kupowałam sobie na przykład takie moje wypieki, desery, jak będę miała rodzinę, żeby mieć takie książki, ale wiecie co, teraz ja już po prostu tak zdrowo gotuję, bezcukrowo i tak dalej, szukam zamienników i teraz mi się te książki też nie przydadzą, bo raczej nigdy już nie będę tak na słodko gotować. Niestety może mój mąż by powiedział, ale tak, na pewno chcę bardziej zdrowo, więc chyba już z nich nie skorzystam, muszę je jeszcze obejrzeć, ale właśnie no, ułożę sobie tą pozostałość i przygotuję jak coś do oddania do biblioteki. To był za dzień, ale już ogarnęłam Lili, Lili już śpi, ja sobie jeszcze chwilę poleżałam, mamy godzinę 23. A ja słuchajcie, chciałam się Was zapytać jeszcze jedną rzecz, bo mam już głowę tłustą chyba.
Z tego wszystkiego dzisiaj jest jakieś 30 stopni cały czas. Najgorętsza noc dzisiaj jest. Słuchajcie, byłam w tym paczkomacie, w ogóle paczkomat nie działał i w ostatniej chwili zdążyłam odebrać paczkę, chociaż mam nadzieję, żeby mi go jakby przedłużyli ten czas odbioru. I słuchajcie, zamówiłam sobie książkę, która jest obdrapana. Nie lubię, jak jest zniszczona na początku, bo wiecie, potem sprzedać czy coś, a jest dziura, może uda mi się zareklamować. W każdym razie jest to książka Nowoczesny Networker. I w sumie nie wiem do końca, czy pytać się Was o zdanie, czy nie, bo jakby to i tak jakby no nie będzie miało większego wpływu na mnie, ale jeśli macie jakieś doświadczenie w tym temacie lub też swoje zdanie, którym chcecie podzielić, to napiszcie mi, co sądzicie o networkingu, o networku. Ja, słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że w mojej gdzieś tam głowie gdzieś tam świta taki pomysł, dlatego że ja kocham być w domu, ja naprawdę uwielbiam być w domu, tak jak mój mąż na przykład widzę tą różnicę, że on trochę się męczy, jak jest za dużo w domu, w sensie, może nie, no bo <laughs> pracuję w domu, ale wiecie, no obowiązki domowe nie sprawiają jakiejś mega przyjemności, no jest facetem, to też inaczej, chociaż kobiety też nie zawsze lubią, no generalnie różnimy się od siebie, ja bardzo lubię być w domu, dbać o dom, a lubię wyjeżdżać gdzieś z Lili, żyć takim życiem, wiecie, spokojnym, domowym. I mam gdzieś to tam w głowie, żeby może po prostu w domu zostać i pracować w domu również. No ale wiadomo, pracować trzeba. I coraz bardziej ostatnio myślę właśnie o networkingu. Mam na uwadze jedną z firm, która właśnie jakby w sieci działa. Inspiruję się też tym, że mam koleżankę jedną, właściwie chyba dwie, które właśnie w networku pracują i słuchajcie, osiągają naprawdę bardzo dobre <laughs> wyniki, jeśli chodzi o zarobki, też się w fajny sposób rozwijają, robią fajne, ciekawe rzeczy. No a przede wszystkim właśnie są w domu ze swoim dzieckiem, towarzyszą mu w każdych okolicznościach po prostu, kiedy są potrzebne, to są. A ja na przykład jak sobie pomyślę o powrocie do pracy i o tym, że będzie mi kiedyś ciężko, jak Lili na przykład zachoruje i ja nie będę mogła wziąć wolnego, albo wiecie, nie będzie to dobrze odbierane, a tak to zawsze możecie pracować z domu, więc no bardzo o tym myślę. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Może kiedyś stworzę swój zespół właśnie networkerowy, <laughs> jak to się mówi, i do niego dołączycie i będziemy mieli ze sobą kontakt. Dajcie znać, czy byście mi zaufali, żeby coś takiego zrobić, czy macie ochotę na jakąś zmianę w swoim życiu, bo ja też coś takiego czuję, że chciałabym właśnie coś zmienić, zanim wrócę do takiej swojej pracy. W ogóle może chciałabym zmienić dziedzinę swojej pracy, jak nie tutaj, to mam też inny pomysł na to, co mogłabym robić, ale to jest takie coś, co mogłabym robić, wiecie, teraz, będąc w domu i tak dalej, wieczorami, czy jak mąż jest z Lili, więc no, muszę sobie tę książkę poczytać, zobaczyć, jakie tutaj są wskazówki. Ponoć to jest bardzo ważna książka dla każdego networkera, więc no, dam Wam na pewno znać, jak mi się ta książka sprawdza, a Wy mi napiszcie, jakie Wy macie doświadczenia z networkiem lub też Czy nie czujecie się, wiecie, tak usatysfakcjonowani swoimi zarobkami, miejscem pracy, przyszłością w tej pracy? Wiecie, teraz tak wszystko się szybko zmienia, że trzeba nad tym życiem trochę nadążyć i trochę popłynąć wraz z nurtem tej rzeki, bo jak po prostu zostaniemy w miejscu, to nas zaleje fala, że tak powiem. Jak widzicie, pranie mam <laughs> przed sobą. Tu złożyłam rzeczy już do prasowania, więc może to dzisiaj porobię albo i nie. W każdym razie chciałam Wam sprzedać taki patent, może logiczny, może nie, na czytanie. Ja na przykład uwielbiam czytać, ale no odkąd jest moja córa na świecie, to kompletnie nie mam na to czasu. Ale odkryłam, że to jest, słuchajcie, takie tylko gadanie, że się nie ma czasu. Teraz, słuchajcie, ważne, czy to jest pierwsza w nocy, druga czy trzecia, bo różnie chodzę spać. Siadam sobie i czytam kilka stron, to jest, słuchajcie, 10-15 minut, a w ten sposób w końcu udało mi się dokończyć tą książkę. W sumie nie w końcu, bo kupiłam ją chyba z miesiąc temu, więc naprawdę bardzo szybko, bo ostatnio kończyłam książkę, którą jeszcze jej nie skończyłam, którą czytałam od Lili się urodziła i ja jej nie skończyłam czytać jakoś tak, także naprawdę bardzo długo. A tą, słuchajcie, właśnie już kończę, zostały mi chyba dwie strony na końcu. No ale jeśli chodzi o tą książkę, jest bardzo średnia. Nie jest moim zdaniem jakaś super bardzo do polecenia. Szybko się czyta, ale jakby ja lubię książki takie akcji, w których się bardzo dużo dzieje. Ale w każdym razie chciałam Wam tutaj się podzielić tym, że naprawdę można sobie tak usiąść na takie 10 minut przed snem i to jest również wystarczające. Ja sobie wzięłam właśnie drugiego loda i dokończę te dwie strony i może doczytam tamtą książkę, która na mnie czeka. Także ja Wam bardzo dziękuję już za oglądanie. Subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa.